Jest to rynek Ratusz, ścisłe centrum Wrocławia. Ścisłe centrum Wrocławia, ratusz, siedziba władz Wrocławia, więc muszę się gdzieś ukrywać przed państwem polskim jako korporacją prywatną, nawet w Dzień Ojca. Dzisiaj jest Dzień Ojca, więc postaram się to zaraz opublikować. Więc nawet w Dzień Ojca, już 6 lat, muszę się ukrywać przed państwem polskim w wielu różnych miejscach na całym świecie, ponieważ państwo polskie mnie chce pojmać, chce zrobić mi kuku, jakieś dziwne rzeczy, których ja nie chcę, ponieważ jest to wszystko robione bezprawnie i nie ma na to kwitów. Jednak państwo polskie to robi szósty rok. Więc to jest kosmiczna pomyłka, bo państwo polskie nie musi przestrzegać prawa, jak chce uzyskać korzyść jakąś albo komuś zrobić krzywdę, tak jak w tym przypadku. Więc państwo polskie jako organizacja, jako urząd nie musi niczego przestrzegać i bezprawnie niszczy żywych ludzi, bezprawnie. Więc